Cześć, 31 odcinek, Jak wygrywać rekrutację i kontynuujemy wątek związany z poszukiwanymi umiejętnościami u kandydatów. Karolina, jak to jest ze współpracą?
Praca zespołowa to jedna z tych umiejętności, których firmy poszukują u kandydatów. Wierzę, że jako ludzie jesteśmy istotami społecznymi. I to właśnie współpraca z innymi daje nam szansę na to, żeby uzyskiwać lepsze rezultaty, efektywnie realizować swoje cele. Oczywiście pod warunkiem, że wykorzystamy indywidualne nasze predyspozycje w tej pracy zespołowej. Wspólnie możemy szybciej się uczyć i unikać błędów, ucząc się na błędach innych. Przed rozmową rekrutacyjną warto sobie przemyśleć, spisać przykłady sytuacji wskazujących, że umiesz współpracować z innymi, że umiesz się komunikować i wspólnie rozwiązywać konflikty. Jest to bardzo dobra okazja do tego, żeby na konkretnych przykładach pokazać swoje mocne strony i swoje pozytywne nastawienie. A Marta, a jak to jest z umiejętnością podejmowania decyzji?
Po pierwsze trzeba sobie powiedzieć, że podejmowanie decyzji to jest jakiś proces, bo z jednej strony zbieramy informacje, a z drugiej strony je przetwarzamy po to, żeby dowiedzieć się o tym, co będzie, ale też na podstawie tego, co już zrobiliśmy w przeszłości. Podejmowanie decyzji to jest taki właśnie proces, który wymaga z jednej strony otwartości, szczególnie na nowe informacje, które dochodzą, z drugiej strony wymaga elastycznego reagowania, czyli zapraszamy do kilku odcinków wcześniej. I to jest taki moment, kiedy podejmowanie decyzji bazuje na takim uważnym reagowaniu na bieżąco, co się dzieje, czyli to jest taki czas, kiedy puszczamy naszego autopilota i zaczynamy przejmować sterowanie ręczne. I często w procesach rekrutacyjnych to podejmowanie decyzji jest łapane na poziomie kilku elementów, bo z jednej strony jak ty, drogi kandydacie, definiujesz dany problem, jak ty określasz sobie cel, jak ty badasz w ogóle, jakie masz warianty w podejmowaniu decyzji, jak ty przewidujesz w ogóle konsekwencje, co się zadzieje na skutek tej twojej decyzji, jak ty wybierasz w ogóle optymalne rozwiązanie, ale też jak ty się uczysz i robisz tak zwaną analizę wrażliwości, czyli jak ty analizujesz wyniki na podstawie różnych zmiennych, więc to podejmowanie decyzji nomen omen nie jest wcale takie proste.
Czyli dzisiaj dwie nowe umiejętności. Do zobaczenia w kolejnej. Cześć.